W tym filmie powiemy, jak brzmi twierdzenie Bezout, a następnie rozwiążemy kilka przykładów. Twierdzenie brzmi w ten sposób, że liczba a, tak, czyli jakaś tam sobie liczba, jest pierwiastkiem wielomianu, a pierwiastek to jest miejsce zerowe wielomianu, tak, czyli taki x, dla którego wartość wielomianu jest równa 0. Czyli liczba a jest pierwiastkiem tego wielomianu, wielomianu w, wtedy i tylko wtedy, gdy wielomian ten w jest podzielny przez dwumian x minus a. Tak, okej, ale o co tutaj w tym chodzi? Zobacz, że mamy sobie jakiś wielomian w i wielomian ten jest podzielny przez dwumian x minus 2, czyli tak jakby naszym a tutaj jest dwójka i to oznacza, że dwójka jest pierwiastkiem tego wielomianu. Tak, czyli ta dwójka, wiem, że dwójka, ponieważ tutaj, zobacz, moim a jest dwójka i tutaj, czyli moja dwójka jest pierwiastkiem wielomianu wtedy i tylko wtedy, gdy wielomian jest podzielny przez ten dwumian. No dobra, no to sprawdźmy to. Czyli czy faktycznie ten wielomian w jest podzielny przez dwumian q? No to żeby to sprawdzić, to możemy albo klasycznie to podzielić kreską ułamkową, albo możemy użyć schematu Hornera. Szybko przypomnijmy sobie, że schemat Hornera polegał na tym, że tutaj jest to taka tabelka i tutaj spisuję kolejne współczynniki przy mojej zmiennej x, czyli przy x do czwartej stoi minus 2, przy x do trzeciej, no nie mam x do trzeciej, czyli muszę tutaj zapisać, że mamy 0, przy x do drugiej mamy 10, przy x do pierwszej jest 1, no i wyraz wolny, czyli przy x do zerowej mamy minus 10. Tutaj wpisujemy miejsce zerowe dwumianu, przez który dzielimy miejsce zerowe, czyli miejsce zerowe tego wyrażenia to będzie wtedy 2. Albo inaczej właśnie wpisujemy nasz pierwiastek wielomianu, czyli tą dwójkę. No i sprawdzamy, czy nasz wielomian się dzieli przez x minus 2, czyli po prostu wykonujemy dzielenie. I dzielenie schematem Hornera robiło się w ten sposób, że ta liczba spada nam na dół, po prostu ją przepisujemy. Czyli tutaj mamy minus 2. Ok, i dalej mamy 2 razy minus 2, czyli tutaj wykonujemy mnożenie. 2 razy minus 2, no i tutaj dodajemy. Czyli 2 razy minus 2 to jest minus 4, minus 4 plus 0 to jest minus 4. I dalej robimy tak, 2 razy minus 4, czyli znowu wykonujemy tutaj mnożenie, a potem będzie plus 10. Czyli 2 razy minus 4 to jest minus 8, minus 8 plus 10 to będzie 2. No i teraz znowu robimy to samo, czyli 2 razy 2 i plus 1. 2 razy 2 to będzie 4, 4 dodać 1 daje nam 5. No i ostatni raz to samo robimy, czyli mamy 2 razy 5 No i dodać minus 10. 2 razy 5 to jest 10, minus 10 to jest 0. Ta ostatnia kratka to jest reszta, reszta z dzielenia. No i zobacz, że reszta z dzielenia wychodzi 0, czyli faktycznie nasz wielomian dzieli się przez dwumian x minus 2. A te liczby, które tutaj otrzymaliśmy, czyli minus 2, minus 4, 2 i 5, to są współczynniki wielomianu o stopień niższego, który otrzymaliśmy w wyniku tego dzielenia. Czyli moglibyśmy zapisać, że wynikiem dzielenia w przez q, czyli jak wielomian w od x podzieliliśmy przez dwumian q przez q od x, to otrzymaliśmy właśnie nowy wielomian stopnia o 1 niższy, no z trzeciego, prawda? No bo jeżeli tutaj było czwartego stopnia, dzieliliśmy przez wielomian stopnia drugiego, no to otrzymujemy wielomian stopnia trzeciego, a to są jego współczynniki, czyli mamy minus 2x do potęgi trzeciej, potem jest minus 4x kwadrat, dalej jest dodać 2x i dodać 5. No i reszty tutaj nie ma. Tak, czyli zobacz, że to jest wynik tego dzielenia. Czyli ok, nasz wielomian się podzielił przez dwumian q x minus 2 i dalsza część twierdzenia Bezout brzmi w ten sposób, że jeśli ten wielomian w jest podzielny przez dwumian x minus a, co my właśnie to przed chwilą sprawdziliśmy, to liczba a jest pierwiastkiem tego wielomianu, czyli w drugą stronę tak jakby idziemy z tym twierdzeniem. Czyli wartość wielomianu od a jest równa 0. No to sprawdźmy to. Tak, zobacz, że dzieliliśmy w od x, które w ten sposób wyglądało, przez q od x, czyli przez x minus 2 i sprawdzimy, czy faktycznie wartość wielomianu od naszego pierwiastka, od naszego a, a co jest naszym a? No a to jest, co jeszcze? Pomyślmy, a to było 2, prawda? To jest nasze a. Czyli wartość wielomianu od a, czyli od dwójki, powinna być 0. No to sprawdźmy. Czyli liczę wartość wielomianu od dwójki, czyli w miejsce każdego x podstawiam dwójkę. Czyli mam minus 2 razy x do czwartej, no a x to jest 2, czyli minus 2 razy 2 do potęgi czwartej, dodać 10 razy 2 do potęgi drugiej, dodać 2 i odjąć 10. No i to się równa. Może tak, nie zapisujmy tutaj, żeby się to nie zlało z naszym q od x. Czyli pod spodem zapiszemy, że wartość wielomianu od dwójki to w takim razie jest równa 2 do potęgi czwartej to będzie 16 i minus 2 razy 16 to będzie minus 32. Dodać, i tutaj mamy tak, najpierw przypominam kolejność wykonywania działań, najpierw mamy potęgowanie, tak? Czyli uwaga, żeby przypadkiem tego tutaj nie pomnożyć. Najpierw muszę zrobić 2 razy 2 do potęgi drugiej, czyli 4 i jest 10 razy 4, czyli 40.
No i dodać 2, no i minus 10. I zobacz, na plusie mamy 42, na minusie mamy minus 32 i minus 10, czyli na minusie mamy również 42, czyli tyle samo na plusie, tyle samo na minusie, czyli wartość wielomianu od dwójki to jest rzeczywiście 0. Tak, czyli zobacz, że twierdzenie Bezout mówi nam, że jeżeli ten wielomian dzieli się przez taki dwumian, to znaczy, że wartość tego wielomianu w od dwójki jest równa 0. No i to wszystko się zgodziło. No dobrze, przejdźmy w takim razie już do jakiegoś konkretnego zadania, które brzmi tak. Sprawdź, czy wielomian w jest podzielny przez dwumian q. No i moglibyśmy normalnie to podzielić i sprawdzić, czy się dzieli, czy w wyniku takiego dzielenia nie otrzymujemy żadnej reszty. No ale właśnie po to jest twierdzenie Bezout, żebyśmy nie musieli tego dzielić za każdym razem, bo jeżeli tego chcemy sprawdzić, czy się dzieli, to znaczy, że wystarczy, że policzymy, czy wartość wielomianu od jedynki, dlaczego jedynki? Ponieważ tutaj mam, to jest moje a z tego twierdzenia Bezout. Czyli muszę sprawdzić, czy wartość wielomianu od jedynki będzie równe 0, czyli liczę w od 1. Jeżeli będzie równe 0, to znaczy, że tak, ta jedynka jest pierwiastkiem wielomianu, czyli że ten wielomian w dzieli się przez dwumian q. No to dobra, to sprawdzam. W od jedynki liczę, czyli mam 1 do potęgi czwartej, w miejsce każdego x wstawiam tą jedynkę, nie? Czyli mam 1 do czwartej, odjąć 2 razy 1 do trzeciej, dodać 3 razy 1 do drugiej, odjąć 3 razy 1 i dodać 1. Tak w miejsce każdego x wstawiam naszą jedynkę. No i obliczam. W od jedynki to w takim razie będzie się równało tak. 1 do czwartej to jest po prostu 1. Odjąć 2 razy 1, no to 2. Dodać 3 razy 1, no bo 1 do kwadratu to 1, czyli dodać 3. Odjąć, tutaj mamy minus 3 razy 1, czyli minus 3, no i dodać 1. No i sprawdzam. Tutaj trójka z trójką mi się skracają, redukują, bo jest 3 na plusie, 3 na minusie. Tutaj mam 1 minus 2 to jest minus 1, no i plus 1, czyli rzeczywiście wartość wielomianu od jedynki równa się 0. I to oznacza, że faktycznie nasz wielomian W dzieli się przez dwumian Q, czyli odpowiedź brzmi tak. No bo polecenie było sprawdź. No to sprawdziliśmy, tak dzieli się. Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.